No idiota.
Dobra. Ty? Ale to co, po prostu biec i skakać, tak?
No ja cały czas skaczę.
Ry!
Znowu to zrobiłeś, a tu wystarczy iść w ogóle, ty.
No mówiłem, że wystarczy tu iść, kurwa, no!
Nie, ty mówisz, że trzeba sprintem i wchodzić za każdym razem pod
Teraz pod belkę wróciło.
No wiem, no ale no mówiłem, że wystarczy iść, a nie trzeba
śmigło. Zamiast poczekać.
Nie.
skakać.
Dobra, tu znowu, ty, pa, tu jak będzie blisko, to przeskakujemy i idziemy. Teraz. O kurwa!
Szybsze, to szybsze. <laughs>
Dobra.
<laughs> Czekaj.
Felicita, Felicita.
Te wiatraki też proste coś.
Dobra. I co?
Ta, od razu jak nas minie, teraz.
Od razu, teraz.
Ale shiftem?
Zdmuchnęło mnie. O!
Idź, idź, idź! Dobra.
Ale jest range?
Ale dobra, spadek jest
A ten...
Jest range, żeby tego?
bezpieczny. Pa jaki bezpieczny spadek jest?
Jest range, żeby pojedynczo? O, właśnie.
Bezpieczny spadek, więc tu bezstresowe wychowanie mamy.
O kurwa, bo ja spadłem. Tylko ja muszę od razu szybko po kuki skakać, bo on mnie pcha.
Coś... Nie, no nie jest tak źle. Nie wolno tak mówić, kurwa, słów, bo to od razu idziesz w dół, no.
Na to kom...
Ej!
Mhm. Czekaj. No.
A ja plus W po prostu. A nie, bo mnie kokblok mam.
Co się dzieje? Co się dzieje? Kotlet?
Nie wiem, ktoś trzyma, no nie mogę, ktoś trzyma.
Kotlet?
Teraz ja? Tak.
No tak.
No i żeście naraz skoczyli.
Nie wiem, Kuki, ty jesteś kurwa głupi, no na chuj tak grydujesz.
Nic się nie stało.
Znowu naraz skoczyliście.
No Kuki, debilu jebany, no!
No wolny jesteś, kurwa, dziadek.
No nie, bo ja chcę powoli, kurwa, ty... No bo kurwa mnie blokuje.
Jak ja chcę powoli, to ty szybko.
No co ty robisz? Nie, nie.
Czemu nie czekasz, no?
O kurwa! Ty tego nie
Ej!
Co?
zauważyłem.
O!
Tego nie zauważyłem, człowieku.
Nie starczy. No idź, idź, no!
Co idź, idź, kurwo.
No zraszowałeś?
Przecież to ty nie... No ale to ty zjebałeś, debilu, przecież to ty byłeś na jego ręku.
No ale nie mogłem, czy... Ale ty jak... A czemu zjebałem? Bo Drogon stał na dole, dlatego.
No bo...
No ale mogłeś pójść do przodu.
No mogłeś, nie chytłoby nas, nie chytłoby nas.
Nie mogłem iść do przodu. Nie mogłem iść do przodu.
Mogłeś iść do przodu, jak nie, debilu?
Ja mam animację.
<laughs> Co ty robisz?
Poczekaj. Mówię, pcha, idiota. No ty kurwa pamiętasz tej.
Wcześniej czy później? Tu? A. Co?
<laughs> Nie, no nie. Ja pamiętam te.
Jak to było?
Ja pamiętam.
Nie no, bo myślałem, że pójdziemy na ten, na czuja.
Co ty kurwa robisz?
<laughs>
No gdzie jest przejście?
Cofka kurwa.
No nie, nie, co.
Nie, idziemy.
No debilu
Się zaraz ochujeję, kurwa, jak będę musiał cię
No gdzie jest przejście, ty? A, dalej. I tu.
No dalej, dalej. Ja
Ja!
Nie wiem, i grajmy safe, nie? Grajmy safe. Jakim cudem spadliśmy wszyscy?
Ale mnie wyprzedziłeś.
No bo myślałem, że ty znasz, kurwa, to już na pamięciówę walimy, a nie.
Brawo!
Gramy na padakę.
40-tysięczny troll Olixena do kolekcji.
No kurwa, co się dzieje, no? Kurwa! U was też tak tam laguje?
Nara.
Czym się wypierdala?
No Drogon intuje, kurwa.
Co?
Gratuluję, Easy.
Drogon intuje. I co ty robisz, idioto, no?
A czemu wy się spierdoliliście? Bo nie rozumiem.
No bo nas pociągłeś, idioto.
Mamy kretyna w drużynie tego.
Nie.
<laughs>
Dobra, czekaj, ja muszę się obudzić, kurwa, no. To jest przesada, człowieku. Dobra, od teraz ani... Zrób klipa, od teraz ani razu się nie spierdalam.
Ja chuj, mam to.
Z mojej winy się nie spierdalam. Co jest? Drogon!
Kurwa.
Co?
Moje winy się nie spierdalam.
Mi nawet nie...
Zwykły kręcąc.
No mnie tepa! Tepa mnie! No kurwa! No jak mnie tepa! Co jest, kurwa? Nie, no, grę trzeba zrestartować chyba. Ty, ale no cap, kurwa, guys. No cap. Nie żartuję. Laguje jak chuj.
<laughs> Ciężko trafić belę.
No.
I czemu ciągasz w dół?
To.
To ciągnie w dół, przecież ty się wyjebałeś.
No kuki.
No, to belka jest jakaś rozjebana.
Oj, brawo. Dobra, ja idę.
No, mówię, że jest rozpierdolona ta tabelka, no.
No i klacz, solo klacz. Solo klaczysko, klasyk.
Pobugowałem tę gierkę. Kurwa, wchodzę z tekstury.
No laguje w chuj, laguje w chuj, laguje w chuj, laguje w chuj, ludzie, laguje w chuj.
Witam, witam, KukiSteve.
No i mnie.
No skacz! Ja pierdolę! Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, Kuki nie trafił na skrzynkę, no.
No jak nie trafił, jak Olixen stała, ty pobiegłeś do przodu. Co ty robisz? Czemu ty stoisz?
Dobra.
No bo kurwa bym mnie jebnął, debilu jebany, no.
To się przesuń w lewo.
Co masz na swoje usprawiedliwienie teraz?
Olixen.
Przecież nikt cię nie ciągnął, debilu!
No jak nie? Dobra, robię shota.
Dobra, rób shota. Już byłem, kurwa. No, a teraz co?
Teraz kurwa co masz?
Teraz co? Bo teraz to nie wiem.
No teraz też mnie pociągłeś, ześlizłem się przez siebie. No tak, ja dobrze skoczyłem.
Przecież ja pierwszy byłem, kurwa.
No właśnie, idioto, przecież to ty wiążesz.
Znaczy Olixen się nie ciągnie, tylko ja ci ciągnę. Jak już.
No Olixen też. No ale to jest następny?
Tak. No jest w tym miejscu.
Nie, tu bylim, to nie tu.
Tu.
A to nie skoczyłem.
A, może, a, na to.
Tak bliżej do nas, no.
Nie.
Jesteśmy dalej, no.
Tak, tak.
Na to?
Na to.
3, 4. O kurwa.
Oj, ale to...
Eee, co to?
Dobra, jeszcze raz.
Na następny, teraz. Od razu, od razu.
<laughs> Kurwa ty. Co to było? O kurwa.
Co kurwa?
No co ty robisz? Czemu nie idziesz?
3, 4. No kurwy!
Ta, ty na trzy kurwa.
Nie, ty jesteś Olixen takim idiotą.
3, o dobra.
No ja pierdolę.
No co ty robisz?
No czemu wyjdziecie?
No licznik masz na dole.
No dobra, ale nie widziałem. No nie. Zejdziesz tu kurwa na dół.
Podłoga to lawa.
Podłoga to nie. O kurcze.
Szybko, szybko.
Jeszcze i tak musi cofnąć, tak?
Tu trzeba szybko, bo to będzie
Szybko, szybko.
A, no, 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 no.
przejeżdżało. Tak, trzeba szybko przejść i skoczyć na to.
Da, to... Ale żeby się nie za szybko, nie? Czasem.
Ta. Nie, to jest dosyć wolne, więc...
O kurwa. O nie.
Nie wspinaj się.
Bez łapania się, no.
Oj, ty kurwa!
Nie.
Uratowałem,
Dobra.
Ta, uratowałeś, ty kurwa
uratowałem! To było... No nie mogę bez
Czemu ty się
rozjebałeś!
łapania, kurwa!
łapiesz?
<laughs>
No ja mam problem z wzrokiem jakiś, ty, bo ja nie jestem w stanie perspektywy pojąć tego miejsca.
Nie. A, okej. Jak będzie na dole, nie?
I teraz co?
To
No i teraz przed
Ten przed nami?
na T.
nami, przed nami.
Jak będziemy u góry.
Jak będziemy na górze, teraz.
A ten?
No i tu teraz
Na dole.
Będzie na dole.
jak on będzie na dole, no teraz.
Ale nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana.
Ja klaczuję to.
Taki mam mód.
Ja to... Taki mam but? O kurwa.
<laughs> Kręci się w patelni.
Czemu ty skakujesz tu?
Ale tepa!
Czemu? Bo ty skaczesz jak pojebany.
Co wy robicie, no?
Za co on robi, no? Łańcuch buguje, debil.
No uspokój się, łysy, no!
Ale kręci, czekaj! Nie rób kuki. No debilu jebany, no!
Łysą już nosi, nie?
No ja na tym ani razu nie spadłem.
No jak nie, idioto? Oczywiście, że spadłeś jako pierwszy.
No.
No dobra, no ale to było pierwszy raz, kurwa, no to wiesz.
Przeskoczyłeś za daleko. No to ja... No, <laughs> pierwszy raz.
Ja pierdolę. No ratuj!
Musisz się ustabilizować pierw, kurwa. Pierw muszę samego siebie się martwić.
Pierwszy raz. No nie gibej!
Czemu tak, kurwa?
Po co ty tak majtasz tym myszkiem? No tak, jeszcze zeskocz, idioto, na dół. A kule albo coś są, czy...
A bo nie, bo to idzie, to
Nie.
Nie, no gdzie?
idzie.
Tam trzeba, tam.
To trampolina chodzi, ta trampolina chodzi.
Tu.
Co, cofka, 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 co?
Ej!
O! Tu, o kurwa! O kurwa, ty! Co to było?
No znikało!
W końcu się zapada coś.
Kurwa!
To się malało. No właśnie chciałem skoczyć zobaczyć, kurwa, ale wy poszliście dalej.
Nie. Ja byłem kurwa ostatni.
O co tu chodzi?
O kurwa!
A, będziemy przejeżdżać przez lasery. Trzeba będzie jakoś tu... A nie, my ma... Aha, okej. Mamy iść po tym.
Tak?
Tak.
Dobra, tak.
Robimy klasyka, jak jest blisko, tylko który dalej jedzie? Ten. Ten jak będzie blisko, to go teraz przeskakuj, przeskakuj.
Go!
Chuj!
O kurwa!
<laughs> O kurwa.
O, cholera.
Poczekaj, spadnie drugi raz? <laughs> Pociągnie! To jest ten czas, to jest ten czas!
No idź!
O kurwa. Ja!
Ja pozwólę jadę, nie zatrzymuję się.
Powoli. Nie, o kurwa, bo to jedzie!
Włamie się!
<laughs>
Ty przecież teraz dogoni, kurwa. Nie błagam, tylko się nie spierdol na tym.
No.
No lecę kurwa plus W.
No musisz.
Cały czas.
Między, między. Musisz, bo jak się zatrzymasz, to leżymy.
Zatrzymam się na chwilę. O kurwa!
Nie. Nie. Tylko nie to. Dobra, biegnij, biegnij.
Dobra, uśmieszek sad!
Jest happy, sad, zwykły.
Uśmieszek i zwykły, zwykły. Uśmieszek sad zwykły.
Zwykły, zwykły.
W końcu jakaś dynamika do gierki. O kurwa! A, XD.
Wyjebie mnie.
Jeszcze drzwi, jeszcze drzwi.
No drzwi
Kurwa, kurwa!
No drzwi,
kurwa poszły.
Nie, nie, kurwa, na chuj te drzwi!
no! Po co próbujesz ominąć?
Kurwa, czekaj, bo aż muszę się podrapać, nie, po kutasie.
Od razu są drzwi, nie, więc nie wiem, czy damy raczej te zsuwane.
Tak, od razu.
No dobra, no.
Czy po drzwiach, czy po pierwszych drzwiach.
Ej, no to od razu, teraz, teraz. A mi się ciepło zrobiło. Ktoś zintował. Zwykła, dwa sady. Oj. Ktoś zintował.
Ja A kto, jak myślisz, kto, kurwa?
Że lekko zahaczyło kurwa, to nic się nie stało.
Nie wiem, bo nie mam kamery do tyłu.
O kurwa! Nie!
Nie.
Ja pierdolę!
No i ktoś się złapał.
Nie!
Nie.
Ja pierdolę, no!
Dobra, po kręćku.
Dobra, po kręciołku, kurwa, bo kręciołek jest ciężki, kurwa, bo on jakoś dziwnie się rusza.
No jak kręciołek trzeba od lewej strony jak jedzie.
Tak.
Jakby kontrargument mu trzeba zrobić.
Ale muza. Gdzie ta muza? Dobra, nie ma kręciołka, ludzie, nie ma kręciołka. Kurwa!
O, brawo.
Uśmieszek, sad, zwykły.
Intelligent mówisz i biegniesz do innego, nie?
<laughs> Nie, pojebało mi się.
Sad, zwykły happy.
Po zwykłym.
Łamie się, łamie się! Happy, happy, happy.
Go, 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 no co ty robisz?
No.
No,
No czemu ty, Olixen, znowu chcesz to zrobić, no?
Jesteś głupi kurwa.
ale no od razu było już, kurwa.
Już, o, tu już można intować, bo tu już jest wzdłuż muru praktycznie się jedzie.
Albo po prostu chce pokazać, że ma szacunek do kobiet. No i wyjaśnił.
Dobra, wyratowane, wyratowane.
Dobrze, dobrze, Kuki, dobra, masz, easy, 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 masz.
A, tu już miękko, tu już miękko.
To jest z górki. To jest z górki.
No lecę w lewo, full lewo zaraz skręcam kurwa.
To już koniec.
To jest koniec.
Ale tu jeszcze drift. Tu jak spadniesz, to jest GG. To jest baza.
No to lecę, lecę.
Resp, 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 resp.
O kurwa. Leć! Dobrze, jest!
Spowolniło.
Trzeba się zatrzymać po prostu.
Spowolniło. Też nie niszczyło ten planszy, jak Cook się zatrzymał. Klasyczna zagadka.
No, jak wam idzie?
No dobrze, dobrze.
Ten git. Ten jeszcze i tamten.
Ale to i tak kurwa karota się spierdoli.
Nie ma szans, kurwa.
Koniec.
Oj, tu coś sus jest. O, GG.
O.
Final boss.
Look at you, proud and hopeful.
But remember, every try, every frustration,
I teraz nas rzuci na dół.
Kabel internet włączam.
you may have survived, but the game never truly ends. The world is a chessboard, and I am a patient player.
Jestem kurwa wolny.
See you soon.
Lecę na dół.
Adventure.
Nie skacz.
Nie da się, nie da się.
Yeah!
Jest! Te, ale nam zajęło 7 godzin, kurwa. A im 8 na 1200.
Co? Eee!
<laughs> Ale odleciał. <laughs> Spalisz się. Kurwa, moje oczy.
Your journey has complete.
Ła.